Czuję, że będzie długi, więc radzę Wam sobie wziąć coś do picia. Bardzo często mi zadajecie takie pytanie, jak rozmawiać z dziećmi o pieniądzach. Mój budżet gdzieś tam mi nie wychodzi, bo ciągle są jakieś dziecięce zachcianki, bo ciągle wyskakują jakieś dziecięce potrzeby. Jest to pytanie, które się non-stop praktycznie pojawia, czy w wiadomościach prywatnych, czy właśnie gdzieś w komentarzach na YouTubie, na Facebooku, czy na Instagramie, tam gdzie pojawiam się też najczęściej. Dzisiaj Wam na nie opowiem, powiem Wam, jak ja sobie radzę z moimi dziećmi, których mam troje własnych i dwoje mojego partnera, także jest ich w sumie pięcioro u nas w domu. Wypracowaliśmy sobie pewne systemy, które genialnie działają i sprawiają, że wszyscy jesteśmy szczęśliwi. Nie zważyło to też na tym, że nasz budżet się nie domyka, wręcz przeciwnie, dzięki zastosowanym rozwiązaniom dzieciaki są szczęśliwe, a my mamy tego miejsca w budżecie właśnie trochę luzu na to, żeby im zapewnić jakąś czy rozrywkę, czy właśnie z nimi o tych pieniądzach porozmawiać. Nazywam się Anka, to jest kanał Po Taniości Blog, gdzie ogarniam finansowy chaos. Sama siebie nazywam boginią domowych finansów, bardzo mi fajnie z tą nazwą. Mam nadzieję, że zostaniesz ze mną na dłużej, zasubskrybujesz ten kanał, a jeśli jeszcze Ci mnie mało, praktycznie codziennie pojawiam się na moich mediach społecznościowych, na Instagramie i na Facebooku, gdzie dzielę się jeszcze większą dawką motywacji do oszczędzania, niezależnie od tego, jakim budżetem dysponujesz. Zacznijmy od początku, a żeby zacząć od początku, musimy zacząć od siebie. Tak, od siebie. My nie możemy dać swoim dzieciom żadnego przykładu, nie możemy od nich wymagać czegokolwiek, jeżeli sami jesteśmy w ciemnej, finansowej dziurze, że tak powiem ładnie, żeby tutaj nikt nie musiał uszu zakrywać swoim dzieciakom, jeżeli słuchają razem z nimi. Słuchajcie, musimy po prostu zacząć od siebie. Jeżeli nasze finanse są w opłakanym stanie, jeżeli nasze przekonania finansowe nas sabotują podświadomie, to znaczy, na przykład ostatnio odkryłam w sobie takie przekonanie finansowe, że mi na przykład zarabianie większych pieniędzy kojarzy się z tym, że po pierwsze moja społeczność będzie mnie uważała za oszusta, bo w końcu ja zbudowałam swoją społeczność i swoją historię na tym, co jest zresztą prawdą, że po prostu mi było bardzo ciężko finansowo, ale dzięki tym sposobom, o których ja mówię w wielu, wielu swoich filmach, poradziłam sobie i zbudowałam całkiem niezłe oszczędności. Więc to taka pierwsza. A teraz sobie myślę z drugiej strony, no dobra, mówię, ja nie jestem oszustem, pracuję uczciwie. Bardzo długo pracowałam na to, żeby być w tym miejscu, gdzie jestem i po prostu uważam, że jestem żywym przykładem na to, że się da, mimo różnych przeciwności losu. Więc to jest taka pierwsza Pierwsza kontra po prostu. Pamiętajcie, że to jest tylko myśl, jeżeli pracujecie ze swoimi przekonaniami. Drugim przekonaniem, do którego doszłam całkiem niedawno, gdzieś oglądając jakiś tam czyjś materiał na YouTubie właśnie odnośnie rozwoju osobistego, biznesu i tych innych przekonań, że my jako społeczeństwo też bardzo często myślimy o ludziach, którzy są gdzieś tam na wyższym poziomie drabiny materialnej, że oni albo są jacyś po prostu bardzo pogubieni mentalnie, psychicznie na przykład. No nie wiem, popatrzcie sobie na tych wszystkich literackich bohaterów, czy na przykład nawet na filmowych. Zazwyczaj, jeżeli ktoś jest bogatszy, po prostu ma więcej pieniędzy, to on zazwyczaj jest albo cwaniakiem, albo złodziejem, albo jest jak Mr. Grey, w ogóle dziwnym, narcystycznym bytem. Większe zarabianie pieniędzy kojarzyło mi się po prostu z zerwaniem więzi rodzinnych, a te są dla mnie bardzo, bardzo ważne. Ale znowu, z drugiej strony pomyślałam sobie tak, większe pieniądze to jest też to, że po pierwsze człowiek się rozwija, bo jeżeli ty prowadzisz biznes, jeżeli się rozwijasz w swojej karierze na przykład, tak jak ja teraz już, kiedy ten film jest opublikowany, to ja już jestem na swojej pierwszej pracy jako rejestrowana pielęgniarka, z czego jestem strasznie dumna i non stop o tym gadam, także no bo jestem z siebie strasznie, strasznie dumna. Więc to jest też taki moment, że po prostu się rozwijasz, pracujesz nad czymś, daje ci to takie poczucie właśnie rozwoju własnego, osobistego, mentalnego, poznawania nowych ludzi, to daje ogromne, ogromne możliwości. Więc pierwsze to jest właśnie to, co my myślimy o pieniądzach, co my mówimy o pieniądzach, jak rozwiązujemy konflikty w domu, kiedy się pojawiają jakieś finansowe niesnaski między na przykład tobą a twoim partnerem, mężem, nie wiem, rodziną, gdzie szukasz pomocy, kiedy taka finansowa katastrofa się zadarzy i jak to wpływa właśnie na twoje rodzicielstwo. To nie musi być coś, co twoje dzieci, z czym twoje dzieci obcują tak jeden na jeden. To nie jest tak, że ty im się zwierzasz i mówisz o wszystkim, ale przez to, że one z tobą obcują non-stop, przez to zjawisko osmozy, one po prostu to wszystko podświadomie mogą i podświadomie po prostu to wszystko przyswajają. Także pierwsze, co bym zrobiła na twoim miejscu i co absolutnie trzeba zrobić, to jest właśnie uporanie się z jakimiś tam demonami przeszłości, z tym, jak my myślimy o pieniądzach i po prostu wzięcie się ze sobą za bary i zaczęcie prowadzenia, jeżeli jeszcze tego nie robisz, budżetu domowego. Rób to gdzieś w kuchni, pokaż, że to jest fajne, pokaż, że masz jakieś fajne Excele, zeszyty. Jeżeli dzieciaki się ciebie pytają, co ty robisz, zaangażuj ich w to. No dobrze, ale twoje dzieci widzą u innych kolegów, że mają jakieś nowe buty, że tutaj jakieś są plecaki za kilkaset złotych, że tutaj są jakieś telefony Jak takie sytuacje rozwiązać? Po prostu rozmową. Ja bardzo często czekam, zazwyczaj u nas jest tak, że ja po prostu czekam, aż moje dzieci przyjdą do mnie. Dla mnie to jest taki sygnał, że one są po prostu gotowe na tą rozmowę. Moje dzieci też są starsze, więc też jest trochę inaczej, ale powiem Ci też, jaki miałam sposób, kiedy moje dzieci były młodsze, właśnie na to, żeby z nimi sobie poradzić, jeżeli coś bardzo chciały w sklepie właśnie dostać. Presja rówieśnicza jest i ona zawsze będzie, ale dzieci warto nauczyć tego, że po prostu swoją własną wartość i taką po prostu brały z tego, jakimi one są ludźmi, a nie z tego, co posiadają. U nas na przykład mamy taką zasadę, że na urodziny one mogą sobie wybrać droższy prezent. One dobrze wiedzą na przykład, jakie one mają budżet, jakim budżetem dysponujemy i one po prostu w ten sposób sobie układają. Szukamy bardzo często właśnie jakichś tańszych opcji, przypatrujemy strony internetowe, porównujemy ceny, porównujemy, co za daną cenę można dostać. Nie zawsze po taniości znaczy dobrze, to jest moje absolutnie ukochane powiedzonko, ale czasami jest tak, że po prostu biedny dwa razy płaci. Także porównujemy. Na przykład ostatnio moja córka dzięki właśnie temu systemowi kupiła sobie na urodziny Nintendo Switch nową konsolę, która jest dość drogim zakupem. Ale dzięki temu, że ona właśnie kilka miesięcy wcześniej już wiedziała, że chce tą konsolę, zaczęła kombinować, a skąd ja mogę wziąć pieniądze, a tutaj przyszła do mnie i ustaliłyśmy po prostu plan działania, wiedziała, ile będzie miała budżetu swojego na urodziny, wiedziała tutaj, że tam gdzieś babcia jej coś da, coś tam od taty dostanie, coś ode mnie i od mojego partnera także. I sprzedała też swoją konsolę. Trochę się u mnie zapożyczyła, także ona w tym momencie nie dostaje swojego kieszonkowego przez kolejne 3 miesiące. I w ten sposób właśnie ona sobie kupiła ten droższy prezent, ale to nie jest tak, że ona po prostu przychodzi do mnie, mamo, kup mi, i mama leci i kupuje. Także rozmowa z dziećmi o tym, dlaczego na przykład nas na coś nie stać w tym momencie, bez wchodzenia w jakieś ogromne szczegóły, po prostu powiedzenie o tym, jak sytuacja wygląda i bycie szczerym naprawdę procentuje, bo to też dziecko po prostu widzi, że nie ma się wszystkiego od tak, bo ja chcę, bo ja w tym momencie, i po prostu uczy się tego, że są inne metody niż branie szybkich kredytów, chwilówek, tylko po prostu można zaoszczędzić, można gdzieś coś właśnie sprzedać. Też uczy się tego, że niektóre sprzęty warto sprzedać na przykład wcześniej, niektóre później, niektóre się sprzedają lepiej, niektóre gorzej, niektórych w ogóle się nie da sprzedać na przykład.
Także to jest taka jedna z metod, którą ja właśnie stosuję, jeżeli chodzi o nasze dzieciaki. Zaangażuj dzieci w planowanie. Ostatnio, kiedy planowaliśmy remont pokoju dziewczyn, zaangażowaliśmy je w planowanie. Pokazywaliśmy im, na co nas stać, co mogą sobie zażyczyć do pokoju, a co jest absolutnie w ich gestii. Także ustaliliśmy taki plan działania. My pokryliśmy koszty farb, mebli oczywiście, takich rzeczy, ale jeżeli chodzi o dekorację pokoju i wszelkie rzeczy takie typu właśnie pierdostójki, obrazki na ścianach, wszystkie te rzeczy są po prostu w ich gestii. Także dziewczyny dostają kieszonkowe. Jeżeli coś chcą za swoje kieszonkowe kupić, to jest właśnie dla nich okazja, żeby sobie z tego kieszonkowego coś kupić do swojego pokoju. Innym sposobem na zaangażowanie dzieci w planowanie naszych finansów jest po prostu zaangażowanie ich w nasze zakupy tygodniowe. Ja zakupy tygodniowe raz w tygodniu spożywcze takie duże robię już prawie 3 lata i to jest absolutny game changer i to jest naprawdę coś, co zmieniło nie tylko mój budżet, ale też budżet bardzo wielu z Was. Także jeżeli jeszcze nie robicie zakupów raz w tygodniu, <laughs> jest na ten temat na moim kanale kilka filmów i tam Was zachęcam serdecznie, żeby tam właśnie sobie zajrzeć. Jeżeli chodzi o zakupy raz w tygodniu, dzieciaki się musiały do tego przyzwyczaić, ale w tym momencie one planują razem ze mną. To znaczy, one już wiedzą, że na przykład ja robię listę zakupów. Ja tą listę zakupów robię codziennie po troszku, jeżeli coś widzę, że w kuchni mi brakuje, robię tą listę. I one na przykład już wiedzą, że aha, mama robi zakupy, zakupy w tym tygodniu na przykład są w piątek. To są czasami inne po prostu dni tygodnia, zależy od tego, jaki ja mam grafik. Dzieci wiedzą na przykład, że zakupy robię w piątek, czyli do czwartku one muszą mi dać już swoje jakieś tam zachcianki, chcieństwa, to co one tam sobie zaplanowały, że na przykład chcą mieć czy do pack lunchu na przyszły tydzień, czy na obiad, czy cokolwiek. Przyzwyczaiły się i one po prostu uczestniczą ze mną w tym procesie planowania. Jeżeli zabieracie na przykład, ja robię zakupy online, więc jeżeli o mnie chodzi, ja po prostu pytam się ich, co one by chciały, czasami ze mną siedzą na aplikacji czy na stronie internetowej i po prostu ze mną robią te zakupy. Jeżeli jednak na przykład idziecie z dziećmi do sklepu, po prostu warto im na przykład pokazywać, że słuchaj, tutaj jest promocja, ale ta promocja na przykład wcale nie jest taka dobra, bo tutaj widzisz, ten produkt jest na przykład w gramaturze 100 gram, kosztuje więcej za kilogram niż ten, który na przykład jest bez promocji, gramatura jest 400 gram za kilogram, on jest tańszy, więc bardziej się opłaca tak i tak. Więc to jest kolejna taka metoda, która jest genialna, warto ją uczyć dzieci, bo one potem, kiedy już zaczynają same robić te zakupy, zaczynają na to zwracać uwagę i faktycznie tak jest, bo kiedy czasami muszę ich wysłać na przykład do osiedlowego sklepu, który jest dosyć drogi, To one już właśnie przychodzą do mnie i mówią: mamo, wybrałem tą i tą opcję, bo ona jednak tutaj sprawdziłem tą gramaturę, ta była na przykład na żółtych metkach, <laughs> sprawdziłem, nie było żadnych tam na przykład jagody kupowali ostatnio, nie było żadnych zgniłych w środku, bo też właśnie ich tego uczę, żeby jeżeli coś jest w opakowaniu, przetrzepać je trochę, bo czasami właśnie są jakieś, jedna zgniła, no i wtedy już całe opakowanie jest do kosza. Więc to są takie podstawy podstaw, o których my nie zapominamy, bo to jest tak zwana klątwa wiedzy, także nam się wydaje, że to jest tak oczywiste, że tego po prostu dzieciom nie tłumaczymy. Także to jest taka właśnie coś, co możemy pokazywać, po prostu tłumaczyć im, kiedy one do nas przychodzą, rozmawiać z nimi i pokazać im, że te finanse są fajne, że to nie jest mordęga i to nie jest tak, że my sobie wszystkiego odmawiamy, my po prostu dokonujemy mądrego wyboru. Kolejnym takim bardzo ważnym dla mnie wyznacznikiem takiej zdrowej relacji dzieci z pieniędzmi jest po prostu relacja bazująca na zaufaniu. To znaczy ja moim dzieciom staram się nie kłamać i nie obiecywać, że na przykład tak, tak, ja ci kiedyś to kupię, tak, na pewno kiedyś pojedziemy do Legolandu, czy kiedyś pojedziemy do Disneylandu, czy coś. Ja po prostu z nimi rozmawiam. Ostatnio na przykład była taka rozmowa o Disneylandzie i o pojechaniu na przykład do tego parku rozrywki, zostaniu tam w hotelu. Ale zaczęliśmy, mówię do nich, okej, to chodźcie, zobaczymy, jakie tam są ceny. Jak zobaczyli ceny, to sami powiedzieli, że absolutnie nie. Oni wolą, i pokazałam im te ceny, pokazałam im, co za tą całą cenę tej wycieczki gdzieś tam na 2 dni do Disneylandu, to jest całkowicie teraz randomowe i zmyślam, co oni by po prostu mogli mieć za tą cenę, gdzie moglibyśmy pojechać w jakieś inne miejsce. Więc to jest taka już dla mnie po prostu relacja bazująca na tym, że po prostu ja ich traktuję jak takich normalnych, jakby to powiedzieć, traktuję ich jak dorosłych, ale z nimi tak rozmawiam, że po prostu staram się im tłumaczyć adekwatnie do wieku, więc staram się po prostu im tłumaczyć, że tutaj płacisz bardzo dużo za to, że to po prostu jesteś w tym Legolandzie, że jesteś w tym Disneylandzie, że jesteś gdzieś tam i po prostu płacisz za to, że za doświadczenie. A na samą wycieczkę bardzo, bardzo chętnie może kiedyś się wybierzemy, ale to po prostu dla mnie osobiście jest to po prostu przerost formy nad treścią, bo kiedyś byłam, udało mi się pójść już jako właśnie już jako dorosła osoba. Dziecięce zachcianki. Słuchajcie, jeżeli chodzi o dziecięce zachcianki, z młodszymi dziećmi jest dużo prościej, ponieważ kiedy na przykład chodziłam z moją małą Izabelą do sklepu, bardzo fajnym sposobem jest po prostu, jeżeli idziecie na przykład przez duży supermarket, przez jakieś tam zabawki, coś tamtego, wiadomo, dziecko chce absolutnie wszystko tu i teraz. Genialnym sposobem jest po prostu zrobienie zdjęć tym zabawkom.
I powiedzenie tak, słuchaj, to chodź zrobimy zdjęcie, zrobimy listę na twoje urodziny. Chodź zrobimy zdjęcie, zrobimy listę na twoje kieszonkowe. Zrobimy listę dla świętego Mikołaja. I bateria mi miga. I robisz te zdjęcia i mówisz do dziecka, no to chodź zrobimy listę zdjęć dla świętego Mikołaja, na urodziny, na twoje kieszonkowe, na jakieś tam różne, różne rzeczy. I uwierzcie mi, że w większości przypadków o tych rzeczach po prostu zapomina, a zaspokaja już tą swoją potrzebę, że tak w głowie, czy u ciebie, czy na przykład u tego dziecka, ta rzecz już jest. To jest genialny sposób, jeżeli na przykład chodzisz po sklepie i coś ci się podoba i to jest po prostu tak genialne, ale nie miałaś, nigdy nie wpadło ci do głowy, że to jest coś, czego ty byś chciała, czego ty byś potrzebowała. I wtedy właśnie wyciągasz telefon, robisz zdjęcie tej rzeczy, absolutnie ochota ci przechodzi, masz tą taką szybką potrzebę zaspokojoną, bo u ciebie w głowie ty coś zrobiłaś z tą potrzebą, tak jakbyś ją zaspokoiłaś, a potem na przykład po kilku dniach możesz przeglądać twój telefon i gwarantuję ci, że prawdopodobnie nawet nie będziesz pamiętała, dlaczego tak ta rzecz ci się podobała, albo ona ci się będzie tak podobała w drugą stronę, że wrócisz, kupisz ją i będziesz ją nosiła z zadowoleniem przez kilka kolejnych lat albo miesięcy, ale to będzie coś, na co ty faktycznie chciałaś, wydałaś pieniądze i będziesz właśnie z tego zadowolona. Kolejnym świetnym sposobem jest ustalenie z dzieckiem właśnie planu oszczędzania. Możesz na przykład wydrukować z internetu tak zwane spreadsheets, które założyć dla dziecka taki jego własny fundusz celowy, na przykład na komputer, na cokolwiek, wyznaczyć mu kieszonkowe. Słuchaj, tyle i tyle na przykład dostajesz miesięcznie. O kieszonkowych w ogóle za chwilę Wam powiem, bo to jest genialna sprawa. Tyle i tyle dostajesz miesięcznie, tyle i tyle zajmie Ci, żeby tą rzecz dostać. Dziecko samo decyduje o tym, co ono po prostu zrobi z tymi pieniędzmi, jak ono je zaoszczędzi i może na przykład wyjść z jakimiś pomysłami, jak ono może sobie dorobić. Także to też uczy dziecka po prostu brania odpowiedzialności w swoje ręce i uczy dziecka tej sprawczości. Nie tego czekania, że ktoś mi poda na tacy, tylko uczy je, okej, to co ja mogę teraz zrobić, żeby tutaj sobie coś zarobić. I błagam Was, jak dziecko do Was przychodzi, że mówię do Was, słuchaj mamo, ja tato, ja chcę sobie zarobić, co ja mogę zrobić, żeby sobie tutaj dorobić coś. Nie wyśmiewajcie go, tylko po prostu powiedzcie mu tak, słuchaj, chodź, przejrzymy Twoje rzeczy w Twoim pokoju. Może jest coś, co możemy sprzedać. Może są jakieś prace domowe, takie cięższe, bardziej wymagające, które na przykład możesz dziecku dać. Ja na przykład kiedy byłam starsza, już byłam nastolatką, pomagałam na przykład trochę mojej mamie w pracach biurowych. I ona mi po prostu za to jakieś tam wtedy pieniądze płaciła, roznosiłam ulotki, robiłam takie różne właśnie rzeczy i też na przykład dużo bardzo pomagałam. Pamiętam, jak całe jedne wakacje, umówiłam się wtedy z moimi rodzicami, całe jedne wakacje pilnowałam mojej <laughs> siostry i potem za te pieniądze, które właśnie wtedy sobie jej pilnowałam, kupiłam sobie glany. I słuchajcie, do dziś dnia pamiętam tą dumę, którą ja czułam, że właśnie sobie zarobiłam uczciwą pracą, to nie było łatwe wtedy. Ja byłam w ogólniaku, pilnowałam kilkulatki i robiłam to po prostu dobrze. Także to było super, super uczucie, które ze mną zostało do dziś i czasami właśnie sobie o tych glanach przypominam. Bardzo je kochałam, bardzo długo je nosiłam, były bardzo, bardzo wygodne. Także naprawdę to były buty, które ze mną potem były przez wiele, wiele lat, aż w końcu mój tato któregoś razu, sprzątając piwnicę, mi je wyrzucił. A szkoda, bo bym bardzo chętnie sobie je trzymała tak po prostu na pamiątkę. Może bym przekazała je potem moim dzieciom. Wiecie, glany to są buty, które po prostu się nigdy nie niszczą. Także ostatnie, co wam chcę powiedzieć, to są po prostu kieszonkowe. Kieszonkowe to jest coś, co u nas absolutnie zmieniło podejście moich dzieciaków do finansów i moje podejście do ich finansów również. U nas kieszonkowe, jeżeli przed lockdownem dostawali po 10 funtów miesięcznie, 30 funtów miałam przeznaczone po prostu na rozrywkę. Kiedy zaczął się lockdown, ja po prostu uznałam wtedy, że nigdzie nie wychodzimy, rozrywki żadnej nie ma. U nas do tej pory dopiero pootwierali kina niedawno, gdzie nic ciekawego dalej nie ma. Dużo rzeczy jest dalej zamkniętych, jeżeli chodzi o moją okolicę. Więc ponieważ my gdzieś sobie jeździmy, gdzie po prostu możemy sobie pochodzić, jakieś wycieczki piesze, które są po prostu za darmo, ja po prostu przeznaczam im w dalszym ciągu od kilku miesięcy już po 20 funtów na głowę, jeżeli chodzi o po prostu ich kieszonkowe. I to jest, słuchajcie, rewelacyjna sprawa, bo na przykład jeżeli oni, na przykład jeżeli jedno z nich coś zniszczy w domu i zniszczy to po prostu z premedytacją, to oni płacą na przykład ze swojego kieszonkowego. Także to jest też jako taki system no, karania, można by powiedzieć. Bardziej dla mnie to jest taki system po prostu uczenia ich odpowiedzialności, że zniszczyłeś coś, płacisz ze swoich pieniędzy. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, oni też w ten sposób mogą sobie po prostu oszczędzać. Mają te swoje pieniądze, to jest absolutnie ich sprawa, co oni z tym robią. Czasami sobie oszczędzają, czasami sobie po prostu wydają od razu. Bardzo to fajne jest na moje na przykład najmłodsze dziecko. Ona kupuje sobie za każdym razem, ona za każdym razem mi mówi, że ona coś innego kupi, ale koniec końców za każdym razem kupuje Robloxy w takiej gierce. I ona, słuchajcie, pierwsze dwa razy, kiedy ona dostała te pieniądze, wydała wszystko w ciągu 15 minut. Wszystko. Całe Robloxy, które kupiła w ciągu 15 minut. Był płacz, było zgrzytanie zębów, ale ja pozostałam nieustępliwa i mówię, słuchaj, wytłumaczyłam jej, posiedziałam z nią, popatrzyłyśmy, gdzie ona zrobiła ten błąd, przeanalizowałyśmy wszystko.
I ona pierwsze dwa razy tak było i potem za trzecim razem ona już po prostu sobie dozuje te swoje Robloxy. Ona dostaje, bo tam oni dostają jakąś pulę za te pieniądze tych Robloxów i ona sobie coś tam mogła sobie kupować w tej grze. I ona sobie po prostu je dozuje, także już takie dziecko sześcioletnie już się właśnie nauczyło, że aha, tutaj to, tamto, to ja już muszę tutaj być bardziej uważna, bo ja te pieniądze chcę, żeby mi po prostu starczyły na jak najdłużej. To samo z dzieciakami. One na przykład bardzo często już teraz sobie mówią tak o okej, to co ja na przykład tutaj mogę kupić, na przykład nie kupują już sobie tych całych tych Robloxów, takich tych za 20 funtów, tylko na przykład już kupują takie tańsze i na przykład kupują tam jakieś kilka rzeczy, oszczędzają sobie na przykład, jeżeli chcą też sobie coś zaoszczędzić. Bywa na przykład, że powiedzą, że w poniedziałek załóżmy dostaną kieszonkowe, że w poniedziałek one oszczędzają, w środę już wydają, ale ja już jestem z nich dumna, że one te 2 dni przytrzymały te pieniądze i nie poszły za tym swoim impulsem, że okej, to ja już dostałam, to ja już po prostu biorę. To jest tyle, jeżeli chodzi o dziecięce finanse i o to, jak ja rozmawiam po prostu z dziećmi o finansach. Podsumowując ten film, powiedziałam po prostu, żeby się najpierw uporać ze swoimi finansowymi demonami, żeby potem być przykładem dla dziecka. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, to, że wy zobaczycie u siebie jakieś tam zachowanie, to nie znaczy, że ta zmiana nastąpi od razu w tym momencie. Zmiana będzie powolna i ona po prostu nastąpi, ale musicie się uzbroić też w cierpliwość. Z dziećmi warto rozmawiać o pieniądzach. Bardzo często właśnie mówimy, że w szkole powinny być rozmowy o pieniądzach, w szkole powinny być rozmowy o budżecie. Zacznijmy od domu. Umiesz liczyć, licz na siebie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!